Cześć. Dzisiaj mam taką myszkę do naprawy. Jest to Razer Naga Trinity. Myszka generalnie po podłączeniu do komputera nie reaguje, a jako że kosztowała ponad czterysta złotych, to myślę, że warto byłoby dać jej drugie życie i tym się dzisiaj zajmę. Jak widzicie, po podłączeniu do komputera myszka nie jest poprawnie wykrywana. Także zajrzyjmy do środka, co tam słychać. Na początek warto podgrzać ślizgacze, żeby klej pod nimi stał się bardziej plastyczny, co zdecydowanie ułatwi nam odklejenie ślizgaczy, tak żeby ich nie, nie uszkodzić przy okazji. Temperaturę, jaką mam ustawioną, to jest sto stopni i grzeję do momentu, aż są wyczuwalnie ciepłe. Ślizgacze delikatnie podważamy i odklejamy, żeby dostać się do śrubek. Przy demontażu górnej części obudowy myszki trzeba uważać na taśmę panelu bocznego, żeby jej nie zerwać.
Widać tutaj jakiś nalot przy przycisku od zmiany D P I, a na samej płytce na pierwszy rzut oka nie widać uszkodzonych elementów w sensie fizycznym, przepalonych, tego typu rzeczy. Ok, zdemontuję teraz scrolla, żeby dostać się do śrubek pod P C B. Trochę dziwnie zbudowane, jedną wtyczkę da się wyjąć, a druga jest zalutowana. Na początek sprawdzę sobie, jakie napięcie dochodzi do myszki, a później sprawdzę ciągłość przewodów od jednej wtyczki do drugiej, bo mam podejrzenia, że to uszkodzony może być przewód. Zasilanie myszki jest ok, prawie pięć woltów, czyli dobrze. No dobra, no to miernik na test ciągłości. Sprawdzamy, czy przewód nie jest przerwany czasem. Ekran i masa jest ok. Linia D plus też jest ok. Linia D minus ok. I zasilanie też jest w porządku.
Wygląda na to, że kabelek jednak jest dobry. No to szukam dalej. O, tutaj też widać jakieś zabrudzenia, ale nie jest to korozja. Teraz jeszcze tak mi przyszło do głowy, żeby podłączyć to jeszcze raz i sprawdzić napięcia na liniach sygnałowych, bo skoro komputer nie rozpoznaje urządzenia, to może tutaj jest problem. No i mamy jakieś dziwne wahania na linii D plus. Wygląda to trochę jak przywarcie. Sprawdzę tą linię, czy nie jest zwarta do masy. No i wszystko wiadomo. Już Wam pokazuję. Dwa czarne od lewej to masa, biały to D plus i co? I jest zwarcie do masy. Linia D minus i zasilanie jest ok. Zobaczę teraz po odpięciu wtyczki, czy zwarcie jest na samym P C B, czy jednak w kablu. No dobra, P C B wygląda ok, czyli jednak uszkodzony kabel. Gdzieś w środku musiał się przetrzeć na zwarcie. No to wymieniamy kabel, a jako dawca posłuży mi kabelek U S B od ładowania telefonu. No i proszę, myszka w systemie została poprawnie wykryta.
I jak widzicie, działa ok. Sprzęcik złożony, fajnie, że udało się naprawić tą prostą usterkę, chociaż powiem Wam, że samo uszkodzenie kabla, prędzej bym się spodziewał przerwy w kabelku niż samego zwarcia. No nic, grunt, że udało się naprawić i mysz będzie dalej służyć. Trzymajcie się.